Cześć, z tej strony Skylark, witam w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Ci, jak przesłać kryptowaluty z giełdy BitBay do giełdy Binance. Jeśli nie masz jeszcze konta w BitBay lub Binance, to linki oczywiście znajdziesz w opisie. Serdecznie zachęcam Cię do rejestracji. A teraz zaczynajmy. Oczywiście pierwszą rzeczą, jaką należy zrobić, jest zalogowanie się na nasze konto BitBay oraz na nasze konto Binance. Kiedy już się zalogujemy, możemy przejść do naszego portfela, w którym możemy wpłacać. W tym celu należy kliknąć na zakładkę Funds i następnie wybrać opcję Deposit, czyli wpłata. I tutaj w tym miejscu możemy wybrać, jaką monetę chcielibyśmy wpłacić. Zanim to zrobimy, przejdźmy może z powrotem do BitBay. Kiedy jesteśmy już w BitBay, pierwsza rzecz, jaką możemy sprawdzić, to jakie tutaj mamy w ogóle dostępne kryptowaluty, ponieważ nie wszystkie kryptowaluty dostępne na BitBay są także dostępne na giełdzie Binance. Także przed zakupem jakiejś kryptowaluty, którą chcielibyśmy przesłać, należałoby sprawdzić, które kryptowaluty są dostępne. Także żeby to zrobić, możemy zobaczyć, jaki jest kod danej kryptowaluty, czyli na przykład Bitcoin to BTC, Ethereum ETH, Lisk LSK i tak dalej. I następnie wracamy na zakładkę z giełdą Binance i możemy tutaj wpisać ten kod, czyli na przykład Lisk LSK. Widać, że znalazło Lisk, czyli dostępny on jest do wpłaty. Tak samo Ethereum, Dash. Jedyna kryptowaluta, która aktualnie nie jest dostępna, to kryptowaluta Game. Także jeśli chciałbyś przesłać swoje kryptowaluty na Binance, nie kupuj kryptowaluty Game, ponieważ Binance tej kryptowaluty nie obsługuje. Kiedy już sprawdzimy, jakie kryptowaluty są dostępne, czyli dostępne są praktycznie wszystkie z listy oprócz kryptowaluty Game, należałoby zobaczyć, ile przesył danej kryptowaluty będzie kosztować. W tym celu możemy przejść do strony, na której BitBay podaje, ile kosztują wypłaty danej kryptowaluty. Jak widać, są one tutaj podane na liście właśnie. I jak obliczyć, ile to nas będzie kosztować. Jest to na to bardzo prosty sposób. Wystarczy wpisać koszt wysłania danej kryptowaluty i następnie pomnożyć ten koszt przez aktualną cenę danej kryptowaluty. Ja tutaj przygotowałem taką właśnie tabelkę, w której mamy kryptowaluty dostępne na BitBay, opłata, jaka wiąże się z wypłatą tej kryptowaluty z giełdy BitBay, następnie aktualna cena, no i całkowity koszt, ile nas to będzie kosztowało ta wypłata z BitBay na Binance.
A więc jak widzimy, Game jest w ogóle niedostępny, a najdroższe w wypłacie na ten moment jest Bitcoin oraz Lisk. Dla Bitcoina koszt to w tym momencie 10 dolarów, natomiast Lisk prawie 4,5 dolara. Natomiast tych tańszych po aktualnym kursie jest Bitcoin Gold 15 centów, Dash 79 centów, Bitcoin Cash niecały dolar, Ethereum nieco ponad dolar oraz Litecoin 90 centów. Czyli zanim zdecydujesz się na kupno i przesłanie jakiejś kryptowaluty, warto sprawdzić, ile będzie to kosztować w sumie, porównując aktualną cenę i mnożąc aktualną cenę i opłatę, i będziesz miał koszt całkowity z tym związany. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, na którą należy zwrócić uwagę. Należałoby się zorientować, czy sieć danej kryptowaluty jest w tym momencie zapchana, czy też nie. Jak wiadomo, w ostatnim czasie Bitcoin był dosyć zapchany i transakcje potrafiły być realizowane przez tydzień albo i dłużej. Ludzie musieli czekać tydzień na zaksięgowanie środków. W tym momencie, jak widać było na naszym koncie u góry, jest informacja, że są opóźnienia w realizacji wypłat Ethereum. Także na ten moment wypłaty w Ethereum są realizowane dosyć wolno, więc moim zdaniem najlepiej właśnie albo skorzystać z Litecoina, Ethereum albo Dasha. No ewentualnie Bitcoin Gold, który jest najtańszy. Jest to oczywiście Twój wybór. Ja w Bitcoina Gold nie inwestuję, nie kupuję tej kryptowaluty, no ale jeśli chcesz, to możesz oczywiście Bitcoin Gold zakupić. I teraz jak już się zdecydujemy, którą kryptowalutę chcemy kupić, możemy przejść na BitBay do zakładki Portfele i wybrać tą kryptowalutę z listy. Dajmy na to Litecoin. Klikamy na Litecoina, następnie klikamy w zakładkę Wypłata i mamy tutaj taki oto formularz do wypełnienia. W tym momencie możemy przejść z powrotem na nasze konto w giełdzie Binance i tutaj wpisujemy sobie też LTC, czyli Litecoin. I już tu w tym miejscu mamy podany nasz adres, na który należy wysłać Litecoiny. Czyli możemy ten adres skopiować, przejść z powrotem do giełdy BitBay i wkleić ten adres w tym właśnie miejscu. Następnie możemy wpisać, ile chcemy przesłać, dajmy na to jeden Litecoin, ja w tym momencie nie mam tego na koncie. I od razu pokaże nam się, ile to jest warte w złotówkach.
Jeśli będziemy mieli jakieś Litecoiny na koncie, to tutaj powinna się pokazać właśnie prowizja, czyli ile będziemy musieli za to zapłacić. I następnie wystarczy kliknąć w przycisk wypłać i w tym momencie zostanie to już wysłane i kiedy ten przelew dojdzie, tutaj w Total Balance powinno się to pojawić. Prawdopodobnie w momencie, kiedy klikniemy wypłać, po kilku minutach, może po kilku sekundach tutaj się pojawi właśnie, że nasze zlecenie jest w realizacji. I jeśli chodzi o wypłaty właśnie z BitBay do Binance, to by było na tyle. Pamiętaj tylko, żeby zwrócić uwagę, że jeśli wybrałeś kryptowalutę Litecoin, to żeby na BitBay także wybrać kryptowalutę Litecoin, żeby przez przypadek nie przesłać na przykład środków Litecoin na jakiś inny portfel. Kolejna rzecz, którą powinieneś sprawdzić, to to, czy adres, który tutaj wkleiłeś, ten adres, czy na pewno są one takie same. No i jeśli te adresy są takie same, no to nie pozostaje nic innego, jak kliknąć właśnie w przycisk wypłać i powinniśmy w ciągu kilku minut czy kilkunastu minut dostać te środki na Binance. Mam nadzieję, że ten filmik był przydatny. Jeśli tak, to pamiętaj, żeby kliknąć łapki w górę, podzielić się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybować nasz kanał. Dzięki i do usłyszenia.